W 1943 roku Lasy Siekierzyńskie nie tylko gościły zgrupowania partyzanckiej Armii Krajowej Ponury pod dowództwem Jana Piwnika Ponurego. Drugim oddziałem, który w rejonie Wykusu stacjonował i operował, był oddział ochrony radiostacji Komendy Okręgu Radomsko-Kieleckiego AK pod dowództwem podporucznika Jana Kosińskiego, pseudonim Inspektor Jacek. Ten samodzielny oddział tylko ze względów taktycznych stacjonował w pobliżu Wykusu, w pobliżu zgrupowań Ponurego. Wcześniej operował w rejonie Wilkowa, Krajna, Bodzentyna aż po Kielce, a dopiero na lato 1943 roku zaszył się w Lasach Siekierzyńskich. Oddział ten posiadał radiostację, posiadał sprzęt, prądownicę, posiadał akumulatory, był samodzielny, był przygotowany do tego, by nadawać i odbierać wiadomości z Komendy Głównej, ale i z Londynu. Informacje te były przekazywane następnie do oddziału 5 Łączności Komendy Okręgu Radomsko-Kieleckiego. Oddział ten liczył od 20 do około 40 żołnierzy w różnym okresie czasu. W październiku 1943 roku oddział stacjonujący tutaj w pobliżu obecnego miejsca, gdzie stoi pomnik, gdzie jest ta mogiła, natknął się na trzecią obławę niemiecką przeciwko zgrupowaniom Ponurego. Oddział nie dołączył do oddziałów Ponurego, do żołnierzy Ponurego. Próbował Jan Kosiński ze swoimi żołnierzami pozostać w lesie, przycupnąć na uboczu, myśląc, że uda im się przeczekać obławę, że zostaną jako mała grupa niezauważeni. Niestety jeden z pierścieni obławy również naszedł na obozowisko żołnierzy inspektora Jacka. W nierównej walce poległo około 25 do 29 żołnierzy. Zostali następnie pochowani w zbiorowej mogile na Wykusie. Ta mogiła w 1945 roku została ekshumowana. Prochy większości zostały złożone na cmentarzu partyzanckim w Kielcach. Część zabrały rodziny na swoje rodzinne cmentarze. W tym miejscu pozostał pomnik, pozostała symboliczna mogiła. Już w 1945 roku zajęli się jej uporządkowaniem harcerze z hufca ZHP w Starachowicach. Na zachowanych fotografiach mamy płotek drewniany okalający mogiłę, drewniany krzyż, tablica Pierwotnie była żeliwna. W 1972 roku staraniem środowiska Świętokrzyskich Zgrupowań Partyzanckich AK Ponury Nurt położono pierwszą tablicę. Tej samej treści, co obecna tablica z czarnego marmuru. Niestety w wolnej Polsce po roku 90 ta tablica została skradziona, prawdopodobnie przez złomiarzy. Po tym pierwotnym założeniu w lewym górnym rogu kamienia zachowała się tylko sylwetka Kotwicy Polski Walczącej i znaku Świętokrzyskich Zgrupowań AK Ponury Nurt. Obecna tablica o tej samej treści jest dopełnieniem, jest kontynuacją pamięci po żołnierzach. W 2008 roku staraniem harcerzy ze Starachowic została posadowiona nowa, dodatkowa tablica upamiętniająca z imienia i nazwiska większość żołnierzy inspektora Jacka, którzy polegli 28 października 1943 roku na Wykusie. Jest tu kilka błędów, ale w większości te nazwiska, imiona, pseudonimy są poprawne. Niestety oddział inspektora Jacka, pomimo tylu książek, tylu opracowań naukowych, popularno-naukowych, nigdy nie doczekał się swojej monografii. Nigdy nie udało się zebrać całościowo w jednym miejscu opracowania dotyczącego losów tej małej, bardzo mobilnej i realizującej odpowiedzialne zadania grupy formacji wojskowej. Być może z Państwa pomocą udałoby się ustalić poprawne nazwiska, brakujące pseudonimy, brakujące osoby, które powinny również znaleźć się na tej tablicy, a także ustalić losy tych żołnierzy inspektora Jacka, którzy przeżyli trzecią obławę, którzy walczyli dalej w zgrupowaniach Ponurego, w 4. Pułku Piechoty Legionów AK i w innych oddziałach konspiracji Polskiego Państwa Podziemnego na Kielecczyźnie.